Cześć, jestem Aksis, a to jest kolejny film na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a. E, zagramy w rankingowe Battle Royale. Zagramy w oddziały. E, zagram... O, i mam złoto i pięćdziesiąt sześć procent już. E, tutaj medal ocaleńca macie. No i zmieniłem skina. Agent Jones. No to ja już odpalam. Tutaj te czakry muszę zbierać. Bo no chciałbym ten, ten mieć. Tą lotnię, ta lotnia, ona jest super moim zdaniem. Wierny latający, latający bizon Anga. No. Pfa. Tutaj nawet Starbucks Tycoon. To jest tyle tych gier. Jakieś horrory nawet. Chociaż to jest gra, no, dla dzieci. A tutaj są horrory. To je, w ogóle tutaj nawet są backroomsy, czy, e, czy jakieś mapy F NAF. No. To jest tego mnóstwo. To wybieram zadanie, bo to jest mega łatwe.
Hallo?
No i likwiduję gościa. No i zlikwidowany.
Kannst du Deutsch? Können wir Englisch?
Lecimy na wysepkę. Ja się wyciszę.
Naš ti Bosna.
A nie, dobra. Ja lecę, bo...
Hello, šta radiš?
Ajo, to
Lotnię też wziąłem podstawową. Taką z-, zwykłą za zwycięstwo, która była kiedyś jeszcze mega dawno.
Znasz ti Bosna, znasz ti Hello. Znasz ti Bosna.
Ja tutaj wyciszę.
Halo.
I lecimy tutaj na skręcone slajdy. Tutaj mamy pompę chyba. Tak, to jest pompa. Tutaj w, w krzaku jest skrzynka. Ale czy ktoś ją zebrał, to nie wiem. A w tej rundzie akurat nie ma, ale tutaj często jest skrzynka w krzaku. Kolejna pompa, kurde. A coś tutaj mamy. P M A, dobra. Skrzynka gdzieś tu jest, to chyba na górze. Dobra, biorę drewienko. Mamy skrzynkę z amunicją. Biorę bańkę osłonę. O, mamy jakiś karabin w końcu. Dobra. A ja wyrzucę tutaj tę pompę, niech ktoś sobie weźmie. Bo mi ona i tak nie jest za bardzo potrzebna. Mam cztery bańki osłony, chociaż nie wiem po co mi to. Dobra, zjem se. Dobra, tu nic nie ma chyba. Tu też. O, dobra, mamy P M A zielonego. A w sumie tego też wezmę, bo się może przydać. Bo jak pompa, to może niekoniecznie, yy, bo to wcześniej pompę wyrzuciłem, ale jednak wolę tego P M A. Po nim też nie tylko na, na blisko będę zabijał, ale mogę na, na daleko, tak samo jak karabinem szturmowym. Tutaj gościu greedy robi.
Ja mam nowy, mega dobry sposób na poruszanie się. Zaraz wam pokażę jak. Dobra. To jest szy- szybkie poruszanie się. W sumie na, na konsoli, tak jak ja gram, to może być nie najłatwiej zrobić, bo trzeba klikać gałkę. Ale... Ale jest spoko. No kurde, co oni robią? Dobra, wymieniam. Oni tam gdzieś jeżdżą autem chyba, motorem. Dobra, ja tu wejdę na górkę, rozejrzę się. Kurde. Dobra, ja tam na chwilę idę. A nie, bo to są te granaty. Dobra, to jadę z nimi. Ktoś strzela? Czy to moi? Bo już sam nie wiem. Kurde, spadłem. Dobra, biorę swoje auto, bo tak to się nie da jeździć. No, mega obite, ale... Ale jest dobra. Kurde, gościu zabrał potkę. Dobra, tutaj mamy pompę zieloną. Uj, niebieski karabin to fajnie. W sumie w tej pompie jest... O, tutaj je, mam dużo tego. Ammo. Biorę ammo.
Dobra, ja tam idę do nich. Do tego auta. Aptekę wezmę zamiast tego, tego. Dobra. Ja biorę to auto. Aha, ono jest zablokowane. Wiem, co zrobię. Ale nie wiem, czy tak się będzie dało. O. Dobra. Kurde, strzelają. Dobra, tutaj mamy D M R-kę. Ale ja nie biorę. Tutaj ammo jest. Tutaj gdzieś chyba jest skrzynia. Gdzieś tutaj może. Ona jest tutaj na dachu. Ona jest tutaj na tym. No. Biorę tą pompę. Oni już tam są. To ja idę do nich.
Ten medalioniarz gdzieś jest. Więc musimy uważać. Bardziej tu medalioniarze, bo, bo to jest yy, cały oddział pewnie. Dwa medaliony idą. Ale tam, tam są. Dobra, biorę tkanie wody. Gdzie oni? Tu. Dobra, ja powaliłem gościa, ale gość powalił mnie. Dobra, ja leżę. No i tu zaraz może mnie zresetują. Fajnie by było. No widzę, że oni to chyba mnie nie uratują. O dobra, restartuje mnie gościu. To chyba Polak jest. No i dobra, jestem. Jestem. Powróciłem.
No i to wymienię chyba. Ale dobra, na razie niech będzie tak. Chociaż ja w tym w ogóle ammo nie mam. No trudno, idziemy. W sumie to mam y, te inne rzeczy, a oni tam idą. Mam te tkania. Gościu ma y, z mojej drużyny y, pompę chyba tą y, tego y, y, jak to się nazywa? Cerbera. A, bo oni tam jeszcze są, dobra. Strzelam z, z wody. W sumie tu mam D M R, ale tylko z dwoma nabojami. Dobra, kolapsuję go. Kurde, leżę. No, ten gość ma pompę Cerbera i się może teleportować cały czas.
No i po nas. Dobrze, tak. Czyli na dzisiaj to już będzie tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.